Witam serdecznie, moi drodzy obserwatorzy, z tej strony TransdimensionalOne. Dzisiaj wspólnie zanurzymy się w świat cRPG gry Pathfinder Kingmaker, w której to dowodząc grupką dzielnych awanturników będziemy również zarządzali całym królestwem, które od zera stworzymy. Jest to leciutki spoiler, ale bardzo integralny dla zrozumienia kwintesencji dwóch głównych osi, w ramach których toczyć będzie się nasza przyszła rozgrywka. Rozpocznijmy nową grę. Nasza główna przygoda to jest to, co nas interesuje. Jak widzicie, zagramy sobie w wersji anglojęzycznej, ponieważ nie ma tutaj natywnego spolszczenia, prawda, lokalizacji polskiej. Twórcy takowej nie zapewnili. Jedyna dostępna jest fanowska i mechanicznie przerzucona po prostu przez translator na poziomie, na którym nie da się w nią grać bez krzywienia twarzy co 5 sekund na to, co na ekranie się znajduje. Nasz poziom trudności to będzie poziom trudności wyzwanie, więc przygotujcie się również na to, że w ramach tej rozgrywki częstokroć będziemy wracali do wcześniejszych zapisów gry. Nie powinno Was to za bardzo dziwić, jeżeli widzieliście już jakieś wcześniejsze moje let's playe, tudzież zagrajmy w, aby naszego pięknego polskiego języka, prawda, używać w pełni i w każdej sytuacji. Najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o stworzenie naszego własnego bohatera, to oczywiste, że stworzymy naszego własnego bohatera, a nie wybierzemy jakiegoś już nam wcześniej przez twórców przygotowanego, to oczywiście wybranie awatara, ponieważ to właśnie nasz awatar, nasza ikonka naszej postaci, prawda, będzie nam towarzyszyła przez całość naszej przygody. I tenże awatar najbardziej mi odpowiada. Jak możecie się domyślić, po tym obrazku nasza postać będzie częściowo magiczna. Za to nasza postać będzie zwykłym, szarym, naszym codziennym człowiekiem, ponieważ mamy najlepsze opcje na brody. To jest jedyny powód, częściowo jedyny powód, ponieważ króciutko tłumacząc, jeżeli nigdy nie graliście w Pathfindera, Pathfinder Kingmaker jest oparty na systemie Pen and Paper, RPG-u właśnie Pathfinder. Jest to dość luźna konwersja, zmodyfikująca chociażby zasady prowadzenia samej walki. Stara się dostosować realny czas do tury. Nie wychodzi to aż tak dobrze, ale o tym może odrobinkę później.
Każda z ras, które możemy tutaj wybrać, posiada pewną specyficzną charakterystykę. Wiele z tych ras posiada po prostu konkretne bonusy związane na przykład z tym, że posiadają w swoich ciałach odrobinkę domieszki krwi zewnątrz światowców, czy innych ras, które żyją na pierwszym planie materialnym. A najbardziej uniwersalną klasą jest człowiek, który teoretycznie jest w stanie dostosować się po prostu do każdej sytuacji. Dostajemy dodatkowy atut i dostajemy dodatkowe punkty umiejętności. O tym odrobinkę dalej. Więc tak będzie wyglądał nasz awatar. Dość mało oryginalnie, musicie przyznać, bo może zmienimy odrobinkę typ, odrobinkę bardziej... O, Shepard, czy to ty? Odrobinkę przypomina domyślnego Sheparda. O, może ta twarz, ta bródka, co o tym sądzicie? To powinno być optymalne. Może odrobinkę inny kolor włosów jeszcze. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o to, jak wygląda nasza postać. Przejdźmy do tego, co jest naprawdę istotne, czyli jesteśmy człowiekiem. Następnie wybieramy naszą klasę. Tych klas w Pathfinderze samym jest dużo więcej. W naszej grze, tej konkretnej Pathfinder Kingmaker, nie mamy dostępu do wszystkich klas, jakie są dla nas dostępne w samym Pathfinderze. Ja bym chciał zagrać Magusem. Jest to połączenie maga i wojownika, specyficznie maga, nie zaklinacza, ponieważ będziemy musieli nauczyć się naszych zaklęć, będziemy mieli konkretną ilość zaklęć, które możemy rzucić konkretnego typu. Jeżeli nigdy nie graliście w Dungeons and Dragons, na którym bazowany jest Pathfinder, czy samego Pathfindera, pewne rzeczy mogą nie być dla Was intuicyjne. Możecie albo sobie więcej o nich poczytać, albo zaczekać, aż je będę wyjaśniał w trakcie rozgrywki. Każda nasza klasa posiada pewne umiejętności, specyficzne dodatkowe atuty, pewne specyficzne dodatkowe aktywne zdolności, które będziemy zyskiwali wraz z zyskiwaniem kolejnych poziomów. Na przykład Magus posiada zdolność do umagicznienia swojej broni, w takim bardzo dużym uproszczeniu posiada zdolność walczenia naraz mieczem i naraz rzucania zaklęć. To jest właśnie taki typowy spellblade, prawda? Połączenie wojownika i maga. Ja specyficznie chciałbym zagrać tą klasą. To jest bardzo źle przetłumaczony Kenshi.
Ponieważ Sword Saint to w tłumaczeniu bezpośrednim z tego, co nam tutaj gra daje, święty miecza, święty od miecza. Tym samym sugerowałoby to bardziej magię objawień, magię kapłańską w nomenklaturze, prawda, dedekowej czy nomenklaturze pathfinderowej, aniżeli magię wtajemniczeń, czyli magię, którą używają magowie. Dlatego od tej pory będę nazywał tą klasę Kenshi. Po prostu tak długo jak się nie zapomnę, to jest to nasz Kenshi. Taki Kenshi jest magusem, który odrobinkę mniej skupia się na magii, odrobinkę bardziej skupia się na walce w zwarciu i użyciu tej magii bezpośrednio do walki w zwarciu. Nie będę wam tutaj tłumaczył dokładnie, jak to wygląda, bo to zajęłoby z 10-20 minut, jeżeli miałbym wyjaśnić, jak na przestrzeni poziomów jeszcze to będzie wyglądało. Tym samym będziemy Kenshim, takim mistrzem tajemnego miecza. I zajrzyjmy dalej. Bardzo istotne tutaj parametry, to co buduje samą istotę naszej postaci, to atrybuty, punkty atrybutów. Każdy z tych atrybutów, jak możecie po prawej zauważyć i sobie zatrzymać, poczytać, wpływa na inne umiejętności, zdolności naszej postaci. Siła to na przykład nasza siła fizyczna, tężyzna fizyczna. Im więcej siły, tym więcej możemy udźwignąć, tym więcej zadajemy obrażeń zwykłą białą bronią. Tutaj dużo, dużo by na ten temat tłumaczyć. Ja się skupię tylko na tych cechach, które będziemy tutaj maksymalizowali. Mianowicie, będziemy chcieli, żeby nasza postać była bardzo zręczna, ponieważ zręczności można w przyszłości użyć również do walki w zwarciu lekką bronią. Czyli na przykład, jeżeli posiadamy rapier, to niekoniecznie to, ile obrażeń zadamy, czy trafimy rapierem, zależy od naszej siły, ale jeżeli będziemy odpowiednio wytrenowani w używaniu rapiera, może zależeć od naszej zręczności właśnie. Kondycja to jest nasza wytrzymałość, tężyzna fizyczna, inteligencję chyba nie muszę przedstawiać i wyjaśniać. I wiedza to jest również nasza wytrzymałość naszej psyche, że tak to ujmę. Więc może lepiej byłoby, jakbym akurat wiedzę zostawił na 10, a charyzma, czyli to, w jaki sposób inni na nas reagują, to jaki jest nasz tembr głosu chociażby, czy nasz wygląd, Też jest w miarę tutaj zrozumiałe. Jako ludzie możemy sobie wybrać, który z atrybutów otrzymuje dodatkowe plus 2 bonusu. Inne rasy otrzymują na przykład plus 2 bonusu w dwóch atrybutach i minus 2 w jakimś innym. A ja tutaj pozwolę sobie właśnie zagrać człowiekiem, który otrzymuje tylko jeden bonus do jednego, ale wybranego przez siebie atrybutu. Inne rasy nie mają takiego wyboru. Na przykład krasnolud otrzyma, jeżeli dobrze pamiętam, do kondycji, do siły bonusy, a minusy do charyzmy. Nie chcę tutaj sprawdzać, nie chcę tutaj się cofać. To się zmieniało między dedekami, Pathfinderem i między edycjami również. Kolejna istotna rzecz to to, ile mamy punktów inteligencji, wpływa na to, ile mamy punktów umiejętności. Umiejętności to jest to, czego nasza postać nauczyła się na przestrzeni swojego życia. Czyli na przykład jeżeli ćwiczyliśmy atletykę, to możemy lepiej pływać, lepiej się wspinać, tego typu rzeczy robić. Jeżeli posiadamy wiedzę arkana, to jesteśmy w stanie zidentyfikować magiczne efekty, wiedzę świat, jesteśmy w stanie zrozumieć różne dziwne obce języki, perswazję, znamy pewne sztuczki, prawda, wiemy, jak przekonać kogoś do swoich racji, używanie magicznych narzędzi to używanie narzędzi magicznych, które nie przynależą do naszej klasy. Na przykład mag, używając tej umiejętności, może spróbować rzucić zaklęcie objawień ze zwoju, jeżeli dobrze pamiętam, a na pewno może użyć różdżki, która takim zaklęciem jest obdarzona. Jeżeli nie za bardzo znacie realia pen and paper czy RPG-ów w ogólności, nie przejmujcie się tym, będzie to wyjaśniane dalej jeszcze. Więc jesteśmy nadludzko zręcznym, ponieważ ludzki limit to jest powiedzmy 18, 20 to jest już nadludzka zręczność i zwinność, nadprzeciętnie inteligentnym, osobnikiem o odrobinkę mniejszej tężyźnie fizycznej i odrobinkę gorszym wizerunku. Więc jestem tutaj w miarę zadowolony z tego, jak to wygląda. Zróbmy krok dalej. I teraz wybierzemy nasze atuty. Atuty no to są takie, powiedzmy, kluczowe elementy naszej postaci, to, co pozwala jej przeżyć w tym świecie. Więc na przykład Finezja w walce pozwoli nam to, w przeciwieństwie do domyślnego atakowania kogoś innego bronią białą, ponieważ normalnie, gdy atakujemy bronią białą, dodajemy nasz modyfikator z siły do szans na to, czy trafimy. A jeżeli wybierzemy finezję w walce, to tak jak mówiłem, właśnie chociażby rapierem czy innymi lekkimi brońmi, jesteśmy w stanie tak precyzyjnie manewrować, tak precyzyjny fechtunek uprawiać, że nie od siły, a od naszej zręczności zależy to, czy taką lekką bronią trafimy. Dalej, kolejna rzecz, z racji tego, że jesteśmy magowojownikiem, fajnie by było, najprawdopodobniej fajnie by było, prawda, moi drodzy, nie w łatwiejszy sposób rzucać zaklęcia, gdy ktoś obok się znajduje, ponieważ zaklęcia to inkantacja, dodatkowo często również specyficzne ruchy dłońmi, więc jeżeli ktoś obok z nas się znajduje, macha mieczem, to odrobinkę trudno nam może być się skupić na rzucaniu takiego zaklęcia. Ale jedną rzecz chciałbym sprawdzić, bo jako Kenshi możemy wybrać nasz typ broni. Ja bym chciał wybrać miecz pojedynkowy. Jest to jedna z broni lekkich, których możemy używać razem z finezją w walce, mimo że to nie jest tutaj bezpośrednio powiedziane. I teraz chciałbym się cofnąć i właśnie możemy od razu wziąć atut, który pozwala nam również zamienić obrażenia, które zadamy, jeżeli uda nam się trafić, żeby to obrażenie nie otrzymywało dodatkowego modyfikatora z siły, tylko ze zręczności. Ponieważ my w całości bazujemy właśnie na naszej zręczności. Tym samym jesteśmy bardzo finezyjni w walce, jesteśmy specjalistą do walki przy użyciu miecza pojedynkowego. Jeżeli dzierżymy taki miecz pojedynkowy, to to ile obrażeń zadamy i czy trafimy, zależy od naszej zręczności, nie od siły. Jest to bardzo, bardzo wyspecjalizowana pod tym względem postać. Dodatkowo właśnie jako Kenshi otrzymujemy na każdy nasz poziom o jeden punkt więcej klasy pancerza, zdolności do uniku, szans na to, że ktoś nas nie trafi, jeżeli mamy dodatkowy modyfikator z atrybutu. Więc atrybuty, co każde dwa punkty atrybutu powyżej 10 otrzymujemy modyfikator. I taki modyfikator przekłada się również na test umiejętności. Każda umiejętność ma przypisany atrybut, na bazie którego jest ona testowana. Więc na przykład tutaj widzimy, że nasza wiedza na arkana ma po pierwsze jedną rangę, następnie do każdego rzutu na tą wiedzę otrzymujemy plus 3 ze względu na to, że jesteśmy inteligentni i plus 3 dlatego, że jest to nasza umiejętność klasowa. Jeżeli to nie jest nasza umiejętność klasowa, nie otrzymujemy plus 3 modyfikatora.
Bardzo, bardzo, bardzo dużo tych mechanicznych kwestii tutaj się pojawia. Wybaczcie, jeżeli coś jest niejasne, nieklarowne, wyjaśnię w komentarzach, będę wyjaśniał również, gdy będzie to używane w samej rozgrywce. Jako Magus, jako Kenshi również, jako archeotyp, prawda, Magusa Kenshi, możemy używać zaklęć, które mają zasięg dotyku przy użyciu naszej broni. Możemy umagicznić naszą broń takim zaklęciem. Dlatego będziemy chcieli mieć dostęp do wszystkich możliwych zaklęć związanych właśnie, które mają tutaj taki opis, że wykonujemy dotykowy atak w zwarciu. I ten dotykowy atak w zwarciu właśnie my możemy zastąpić po prostu atakiem bronią, który również zadaje obrażenia od samej broni. Dodatkowo tarcza jest bardzo istotna, bo zapewnia nam dodatkowy bonus do trudności do trafienia nas, naszego AC, klasy pancerza. A co tutaj jeszcze byłoby istotnego? Najprawdopodobniej jakieś utility by nam się przydało, czyli Breeze. No nie wiem. Prawdziwe uderzenie na wszelki wypadek. Jeżeli będziemy walczyli z czymś, czego nie da się trafić, to takie prawdziwe uderzenie może nam się przydać. Nie biorę na przykład najbardziej typowych magicznych pocisków, Magic Missiles, ponieważ nasza postać będzie walczyła w pierwszej linii, właśnie będzie używała innego typu magii ofensywnej. Magic Missiles są bardzo dobre dla magów, którzy trzymają się z tyłu, a my będziemy mimo wszystko trzymali się dość, dość, dość blisko samego głównego nurtu akcji. Dodatkowo każdy magus otrzymuje również wszystkie sztuczki i takie sztuczki możemy rzucać w nieskończoność. Dobrze. A z kolei tak naprawdę, jeżeli chodzi o magię pierwszego poziomu, będziemy mogli wybrać w przyszłości tylko jedno takie zaklęcie, jedno zaklęcie dziennie z tej naszej listy rzucać. To, co wybraliśmy obecnie, to zaklęcia, które znajdują się w naszej księdze zaklęć na przyszłość. Więc dalej wybieramy nasze imię. Oczywiście jesteśmy TransdimensionalOne. Mój charakter to będzie neutralny, dobry. Zazwyczaj lubuję się grać w CRPG jako osoba właśnie dobra do dobra, dążąca i do dobrostanu, w tym przypadku naszego królestwa właśnie starająca się zmierzać. I teraz tak, pozwolę sobie swój prawdziwy, prawda, mojej własnej osoby, datę urodzenia, tutaj dzień i miesiąc, prawda, tak samo moja postać będzie miała.
I'll go
I głos jest odrobinkę cicho w tle. Jesteśmy głos pragmatyczny, Transdimensional Avatar. Zobaczmy podsumowanie, czy wszystko się zgadza.
Calm down. Not dead yet.
Zręczność, siła, kondycja. Kenshi, nie Sword Saint, tylko Kenshi. Szansa na atak. Tutaj szansa na atak pokazuje się nam przy użyciu dowolnej innej broni niż miecz pojedynkowy. My tak naprawdę będziemy mieli plus 5, ponieważ dla miecza pojedynkowego będzie nam się liczyła zręczność. Klasa pancerza. Każdy, kto chce nas trafić, musi przerzucić ten wynik, żeby w ogóle nas dotknąć. I nasze rzuty odpornościowe, prędkość. Wszystko tutaj mniej lub bardziej powinno się zgadzać, tylko AC powinniśmy mieć na poziomie 16, jeżeli się nie mylę, ponieważ ten modyfikator powinien zaskoczyć od razu, gdy pojawimy się w świecie gry. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie miało miejsce. I zaczynamy naszą rozgrywkę. Oj, troszeczkę czasu nam zeszło, za dużo tłumaczyłem, niekoniecznie większość z Was była tym zainteresowana. Zgaduję, że jeżeli zajrzeliście do tego nagrania, to co nieco wiedzieliście już na temat Pathfindera czy Pen and Paper RPG.
Our story started at the mansion of an Aldori Sword Lord. Drawn by the promise of a most dangerous task and a commensurately huge reward, heroes of all stripes gathered here.
Nasza przygoda rozpoczyna się w posiadłości mistrzów, lordów miecza Aldori. Zwabieni obietnicą olbrzymiej nagrody związanej z niebezpiecznym zadaniem, bohaterowie wszelkiej maści zgromadzili się tutaj. Jak widzicie, będę starał się tłumaczyć na bieżąco to, co zostaje nam przedstawione w świecie przedstawionym. Mam nadzieję, że będzie to wystarczająco klarowne dla Was. Amiri, osoba, która wygląda jak barbarzyńca płci żeńskiej, przemawia. Gdzie oni są? To zajmuje wieki. Nawet nie powiedzieli, z jakiego powodu szukają bohaterów i kim w ogóle są ci Aldori, czy są bogaci.
If you can't be patient, no one's keeping you here.
Tuż się odpowiada, jest to niskiej postury, najprawdopodobniej gnom.
Just go back to the mountains or whatever hole you crawled out of. The Aldori Sword Lords run the premier school for the dueling arts.
A sugeruje, aby Amiri się uspokoiła i informuje, że mistrzowie miecza Aldori są wspaniałymi pojedynkowiczami, którzy są bardzo bogaci i wpływowi w tej części Brevoy, gdzie Brevoy to jest królestwo, na terytorium którego się znajdujemy.
They're also the richest and most influential crew in this part of Brevoy. Take that tone with them, and pretty quickly.
Więc Tartuccio sugeruje, aby Amiri się uspokoiła albo szybko nauczą ją manier.
All right, you purple toad, just shut your trap.
Amiri oczywiście niezbyt dobrze reaguje na słowa Tartuccio, nazywając go purpurową ropuchą, co pasuje do stylu jego odzienia.
And if you can't, I'll help you. Hush!
A odzywa się Lindsay. Oczywiście żadna z tych postaci nie została nam jeszcze przedstawiona. Jest to najprawdopodobniej, nie pamiętam, albo Halfling, najprawdopodobniej Halfling Barrett, jeżeli mielibyśmy sugerować się jej obrazki. Więc rozpoczyna się tutaj już właściwa akcja. Przybywa Lord Miecza Aldori i jakiś administrator, który nie posiada przy sobie cięższego oręża.
Greetings, everyone. I am Swordlord Jamandi Aldori, and this is Lord Mayor Yosef Salemius of Restov.
Jamandi Aldori przemawia teraz do wszystkich. Witam was wszystkich, jestem Lordem Miecza
Welcome to my mansion.
Jamandi Aldori i to jest Lord Mayor, czyli burmistrz, prawda? Lord Burmistrz Józef Selemius z Restov. Witajcie w mojej posiadłości.
We thank you from the bottom of our hearts for responding to our call. There may be few, but that's unavoidable.
Burmistrz dziękuje nam za to, że odpowiedzieliśmy na wezwanie
We need only the best of the best for this task.
i mówi, że widzi tutaj samych bohaterów, którzy są silni i pozbawieni strachu, dokładnie tacy, jakich Restov teraz
And I see true heroes before me, strong and fearless, exactly what Restov needs.
Thank you, Lord Mayor.
potrzebuje.
Now, to the point. South of here, just beyond Brevoy's border, lies a region known as the Stolen Lands.
Jamandi Aldori dziękuję tutaj swojemu przedmówcy i przedstawia nam nasze zadanie.
This is disputed territory, and while it's long been claimed by nearby states, it's never been truly taken.
Mówi, że poza granicami Brevoy znajduje się obszar nazywany Skradzionymi Ziemiami.
I won't bore you with the legal technicalities.
Jest to terytorium, odnośnie przynależności którego toczą się polityczne dysputy.
Suffice to say that anyone with enough courage and power to seize the Stolen Lands and name themselves Baron or Baroness, claiming dominion, well, none of the neighboring states would be able to challenge it.
Obecnie jest on
Of course, Restov would be first to recognize the legitimacy of this new state, as well as the noble title of its founder.
i jeżeli pojawiłby się nowa głowa stanu, prawda, która przejęłaby tę ziemię, Restov byłby bardzo wdzięczny za ustabilizowanie tej sytuacji.
Unfortunately, one serious obstacle stands between you and this title.
Niefortunnie na osobę, która może sięgnąć po taki tytuł, czeka wiele niebezpieczeństw, chociażby obecnie te ziemie są kontrolowane przez grupę bandytów.
A gang of bandits holds sway in the Stolen Lands. Their chief, who they call the Stag Lord, considers himself the rightful owner of these lands, and no one has yet been able to challenge his power.
A ich wodzem jest Staglord i Osoba, która chciałaby przejąć kontrolę nad tymi skradzionymi ziemiami, musiałaby najpierw pozbyć się tych bandytów z tego obszaru.
Bring me His head, and you'll be able to return to the Stolen Lands as their legal ruler. Any questions?
Możemy się dopytać, kto otrzyma tytuł.
I will, of course. I'm the leader of this team, after all.
Tartuccio stwierdza, że to oczywiście
Don't worry, though.
We haven't yet begun, and you already speak of divvying rewards.
on taki tytuł otrzyma. Harim mówi, że na ten moment za wcześnie mówić o tym, że możemy nawet odnieść sukces,
Makes you think we'll even succeed.
<clears throat> If I may please answer the question.
a Jamandi prosi o ciszę i mówi, że tenże tytuł, prawda, barona zostanie przekazany osobie, która najbardziej się zasłuży, dla której będzie to najbardziej odpowiednia nagroda, bardzo polityczna odpowiedź i my, jako główny bohater, możemy się domyślić, komuż to, jeżeli nam się uda oczywiście taka ekspedycja, tenże tytuł barona przypadnie.
We believe you're all equally deserving of a noble title. Over the course of your expedition, it will be up to you as a team to decide which of you is best suited to rule.
Możemy się zapytać, dlaczego Stag Lord nie jest uznany za jednego z kandydatów.
That's a good point. As I see it, this Stag Lord already holds power over the region. Perhaps because we do have standards to maintain.
Jamandi najwyraźniej była w stanie się z nim dogadać, sądząc jej odpowiedzi.
This room has seen many celebrations of adventurers, and even those who just got lucky. But giving a noble title to a bandit lord?
Możemy się dopytać, dlaczego chcą nas wspomóc w sięgnięciu po tą
That's one thing that's never...
Don't ask stupid questions.
baronię.
Why should you even care? What they have to gain and why, that's for Lady Aldori and I to discuss.
Okej, to Tushio sugeruje, żebyśmy się zamknęli i nie pytali o tego typu kwestie.
Of course, we stand to benefit from this enterprise. But if you're concerned that we intend to rule your country from afar, using you as a front, well, please know that these concerns are unfounded.
I odpowiedź Jamandi bazuje na tym, co już wcześniej nam mówiła, że chodzi zwyczajnie o stabilizację tego regionu, co jest bardzo istotne.
Is that smell in the air? Is it the smell of unspoken words and political intrigue?
I KSI właśnie zauważa te niedomówienia, sugerując, że jest to związane z intrygą, właśnie z kwestiami politycznymi. To jest pierwszy raz, kiedy ten Tiefling się odzywa. Jakiej nagrody dodatkowo możemy się
And what reward will you seek?
We'll absorb the costs of preparing and equipping your expeditions.
spodziewać? Będziemy mogli się spodziewać wsparcia finansowego dla ustabilizowania tej naszej nowej baronii.
Once you return victorious, Restov will also allocate you a significant... Words, words, words.
Więc Amir sugeruje, że za dużo już tego gadania
Significant financial. Of course. There will also be an official banquet held in your honor.
i Jamandi się z nią zgadza, sugerując, żeby rozpocząć część oficjalną bankietu.
All of Rostov's high society will gather to celebrate your feat. Now you're talking.
Więc
Excellent. You venture forth tomorrow. For now, you can take some time to get to know one another better.
dowiadujemy się, że wyruszymy następnego dnia, kiedy będą przygotowane zapasy.
Or you can head straight to your guest rooms to get some rest.
Jamandi dziękuję nam za to, że zgodziliśmy się na tą
You'll find we've already prepared supplies for
Thank you again, with all my heart, for replying to this call.
ekspedycję. A odrobinkę więcej ogólnych informacji i
The flame.
Hi, my name's Lindsay. I'm a bard, though this is my first real adventure.
rozpoczyna się nasz bankiet. Zagaduje do nas Lindsay.
So, shall we go teach this stag lord a lesson?
Właśnie tej niskiej postury osoba trzymająca w swoich dłoniach książkę. Przedstawia nam się więc wreszcie nasza postać również wie, jak ona się nazywa. Informuje nas, że faktycznie jest bardem i że to jest jej pierwsza przygoda i że powinniśmy nauczyć Staglorda tutaj lekcji, nauczyć go, że zło nie popłaca, albo coś z tego typu frazesów. To ja w takim razie po prostu się przedstawię. Miło mi Ciebie poznać, Lindsay.
Likewise. Actually, I also wanted to ask you something.
Również miło mi Ciebie poznać. Chciałabym Ciebie o coś zapytać.
How do you feel about this Tartuccio fellow? I think he's pretty obnoxious personally. He appointed himself head of the team, and he's just after the Baron's crown, or whatever it is barons wear.
Pyta nas, co sądzimy o Tartuccio i również wspomina,
Doesn't matter.
że jesteśmy osobą, której chce napisać książkę.
I don't like him. I think you should be team lead.
Co za książkę?
I should have thought of that. Please, just let you know what the trouble with most heroes' biographies is.
Zaraz wyjaśni. I Lindsay opowiada o tym, że biografie bohaterów są pisane często po latach, kiedy już
They're always written years later, based on the tales of, best case, people who saw things from the outside. Worst case, someone heard about it from their brother, who heard it from their friend, who heard it from their cousin, and so on, adding a new batch of lies each time.
przez osoby, które nigdy takiego bohatera nawet nie spotkały. I Lindsay sobie wymyśliła, że ona znajdzie przyszłego bohatera, będzie z nim od samego początku i w ten sposób jego heroiczna przygoda będzie w pełni przez nią opisana.
Every time I read about a heroic journey, I think to myself, why didn't they just bring a bard with them to write it all down properly? And then I thought I could be that bard.
Więc jak najbardziej się zgadzamy.
I just needed to find a suitable hero and volunteer to follow along on their glorious adventure.
Wspaniały plan.
A great plan, huh?
Ja będę się zajmował osiąganiem takich wspaniałych celi, a ty spisywaniem tego, co uda mi się osiągnąć.
And here we are, with a heroic journey lying before us. Who's going to be the hero? So deal.
Jesteśmy umówieni i do zobaczenia następnego poranka.
All right, I'm going to my room to write.
Gdybyśmy chcieli, moglibyśmy porozmawiać z tymi osobami tutaj. Porozmawianie z nimi będzie kończyło się tylko pokazaniem krótkiego dymku informującego nas o tym, co te osoby sądzą. Równie dobrze możemy z tej sali już wyjść. I w tym oto punkcie, moi mili, zakończymy nasz pierwszy odcinek. Chciałbym serdecznie podziękować Wam za to, że tutaj ze mną jesteście. Mam nadzieję, że tą wspólną przygodę w Pathfinder Kingmaker tutaj przeżyjemy. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia, moi drodzy. Hej, hej!